Gorąco jak w piekle, bo 5 stopni więcej. To MICTLAN, to schizy, podziemie, tu jestem. Lecz jest tu nas więcej na łodzi tej przecież. Bezkresny ocean przemierzamy wiecznie. W otchłani tej matni jak mani z kompanii. 5 stopni piąty raz podnosi ciśnienie. Łykam dawkę leków, bo jestem pacjentem. Cały MICTLAN gotów na bogów nadejście. Wiem, ten dzień nadejdzie jak sen nocy pewnej. Maski za 5 stopni ich zwiększa codziennie. Robię analizy mej psychy znów we łbie, krocząc po mym świecie jak księżyc na niebie. Poszukując siebie, wciąż zlewam się z cieniem. Lęknie się cierpienie, ciernie wbite we mnie. MICTLAN, świat podziemny, piekielny. 5 stopni 100 fobii, miliard złotych wrześni.
Muzyka to mój testament, ziom, już wjebany na amen z nią. Sięgam po klamę, bo wersy mordują, a arkusz ocieka cały krwią. A ja jestem happy sad, ciągle tylko kolor black, fuck. Jeden mach, ucieczka od trudnych spraw. Łapię schizę i widzę, ale fałszem wciąż się brzydzę. Wskazówka się nie cofa, znowu fopa, znowu wtopa, znowu rozdwojenie jaźni, jak na psychotropach, jak na serum prawdy. Klimat ciężki, twardy, babadu, ciężki smród, wybuchowy jak dynamit, padam znów, bum, nara.
30 centymetrów ponad chodnikami unoszę się jak indyjscy szamani. Nie ma mnie świat cywilizowany. Atakuje gatunek zezwierzęcany. Tracimy naturę i wątek rytualny. Szaleństwo duszy, pęta fauny i flory. Tracę kolory, trciny mego DNA. To fenyloalanina, za wysoko poziom zagina. I przestaję rozumieć, co tu się wyczynia. Tracę połączenie z obiema półkulami. Racjonalne myślenie zabijam emocjami, ayahuaskami, muska, fałdy, lecz do tego jeszcze nieprzygotowany.
Co się dzieje, kiedy śpię? Co się dzieje, kiedy żyję? Czas się zmienia całkowicie, uwikłany w organizmie. Matki Boże płaczą, usypując wanny lodu. Głowa do basenu wpada, ścięta jest brakiem wyboru. One słyszą doskonale, oni czują to palcami. Jedno światów spoza wierzeń, prawowity chrześcijanin. W naparstku boskim soku przynieście biedacy. Naparu z wrzosu proszę z metalowych naczyń. Tajniki, recepty, stare przepowiednie, przekleństwa, zaklęcia, pazur kota w żar. Dym bucha po sali, z dymu stwory śmieszne. Czosnek na wampira, co krew twoją chlał. Mózg jak króliczy, stestujesz się sam. Wrzaski ciemnej dziczy, skóra blisko nas. Rycerzu ponici, pędzący na koniu, dogniatam zniszczony kościami betonu.
Start i meta, zmieniam kroki, na was zniszczą me widoki. Góra gór, tajemnica, oświetlenie, stan wybicia. Oto strefa na planecie, złoto Jestem ja w zamku znowu szyfr umysłu, bajek, stółek, stolistów. Głaz otworzę, bo mam klucz, szkła nie stwór, by wyklucz. Kropla waśni świata tego szczególnego wbija w umysł puzla zaginionego, stworzonego setnego. Jedna linia tu prowadzi, wyjdziesz, no i oko stracisz.